Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, jakie kryptowaluty kupuję na obecnej korekcie. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że ta korekta tak przyszła, potem te altcoiny niektóre wybiły, generalnie Bitcoin spadł z siedemdziesięciu tysięcy dolarów na około sześćdziesiąt pięć i te altcoiny niektóre poszły w dół, niektóre już zaczęły odbijać. Chwilę czekałem z tym filmem. Ciężko było się wstrzelić tą korektę, bo ona taka bardzo dynamiczna, że jedne spadają, jedne rosną, jedne spadają, jedne rosną, ale przedstawię Wam tu parę fajnych altcoinów, które obecnie są na mniejszej czy większej korekcie. Więc co, zapraszam Was do odcinka i jeszcze tutaj standardowo zapraszam Was do opisu. W opisie pod filmem znajdziecie link do Discorda, w pełni darmowy Discord, na którym jest bardzo dużo informacji na temat airdropów, podstawy. Bardzo fajny tutaj czat mamy z fajną ekipą, można zawsze popisać. Tutaj macie specjalną listę, zakładkę z airdropami, Lava Network, poradniki, poradniki pod naprawdę fajne airdropy. Ostatnio wrzuciliśmy poradnik pod Tabi, Tabi Protocol, także myślę, że mega, mega fajna sprawa i zapraszam. Na start tutaj właśnie Crypto Bubbles pokazuje nam, że ostatni tydzień, no to widzimy, że jest parę kryptowalut. Tutaj Memecoina widzimy, Pendle bardzo ładnie sobie radzi, Jupiter, Solana i Core. Jak przejdziemy sobie na miesiąc, no to większość oczywiście wzrostowa, mamy Feta z bardzo dużymi wzrostami, Jupiter jeszcze większe, większe wzrosty, no ale jak przejdziemy sobie na przykład na tydzień, no to również tutaj, no na, na tygodniu byliśmy, dzień, obecny dzisiaj troszeczkę te altcoiny odbijają, dlatego tak jak mówię, ciężko mi było nagrać bezpośrednio ten odcinek, ale dobra, już przechodząc do odcinka, to tutaj widzimy właśnie jakie altcoiny w tym momencie, że Core dwieście procent. Jak sobie wejdziemy od najbardziej, które spadły, no to widzimy A R, Aptos, Tor, ale nie interesuje na start ta kryptowaluta, czyli Wormhole. Moim zdaniem jest to pozycja ciekawa. Ostatnio był jej airdrop, zupełnie nowy projekt na rynku i ja bym się zastanawiał, czy by jej nie brać. Oczywiście to pytanie, dajcie znać w ogóle, czy dostaliście airdropa Wormhole. Ja przyznam się szczerze, że bardzo, bardzo, bardzo mały airdrop. W sensie zakładałem większy, z większej ilości kont działałem i generalnie jestem niezadowolony, jak o to chodzi, no ale mówi się trudno. No i tutaj ten token byłby wyceniany na dwa trzy dolary plus minus, obecnie mamy jeden dolar, co daje nam i tak dość fajnego airdropa, jednak uważam, że przez to, że to nowy coin, nowa narracja, to ta korekta, te minus piętnaście procent od listingu, bo tak jak wiecie, nie warto kupować na samym listingu zazwyczaj, może być ciekawą tutaj opcją inwestycyjną, jednak trzeba się liczyć z tym, że ten coin jest trochę taki prze, prze, przehypowany, prze, prze, jest to coin z największym market capem obecnie z tych wszystkich tokenów bridge'owych i warto może tutaj by było spojrzeć na wszystkie inne coiny z kategorii bry-, tokenów mostowych, o której zrobię, myślę, że osobny odcinek, takich jak Syn na przykład, Synt-, e, nie Synthetix, tylko Synapse, o którym bardzo często mówił Kamil Jarząbek. Obecnie tutaj piętnaście procent na plusie. No i ten coin ma zawsze takie coś, że on rośnie trochę, wszyscy zakładają zdecydowanie większe wzrosty, no a potem niestety są, e, przychodzą spadki, ale też w Synapse'a jestem załadowany, no i potencjał zdecydowanie większy. Ale dobra, przechodząc do kolejnego coina, w którym stałem zdecydowanie większe pieniądze i załadowałem się w niego, powiem Wam grubo, no to to jest Entangle, N G L. No i ja tutaj z tym coinem już jestem jakiś czas, ładowałem tutaj dolar sześćdziesiąt. Tutaj już chciałem trochę sprzedać, ale no niestety mnie nie pokusiło, żeby coś sprzedać. Trzymam cały czas, cały, cały, cały czas. Tu dokupowałem po dwa dolary jeszcze. Obecnie dolar siedemdziesiąt pięć, bardzo, bardzo mocny coin z bardzo małym market capem, bo to tylko dwieście milionów dolarów. Jak na coin, który ma tak wielkie zaplecze finansowe i powiedzmy, e, całą strukturę, infrastrukturę, obecnie ByBit, KuCoin, M E X C, Gate kropka I O, no ale to nas zbytnio nie interesuje chyba. No to, no to jestem aż zdziwiony, że tutaj tak mało, w sensie liczyłem, że jednak ta pompa przyjdzie szybciej i będzie ona dość mocniejsza. Inaczej liczyłem, że w ogóle ten coin będzie mocniej wyceniany, no ale nic, ja się w niego załadowałem, obecnie widzę tutaj korektę i w nim siedzę. Kolejny coin to Star Heroes. Tutaj właśnie na przykład Star Heroes jest takim coinem, który mi trochę uciekł podczas nagrywania na początku, bo chciałem nagrać przy sześćdziesięciu centach tą, ten film między innymi. Potem zrobił rajdę na siedemdziesiąt dwa centy, ogłosili staking, dzisiaj chyba wchodzi staking, jak ten film wlatuje. No i obecnie spadł na sześćdziesiąt pięć, ja kupowałem po sześćdziesiąt dziewięć centów bardzo dużo, także no, mogłem, mogłem to sobie lepiej, e, rozkupić. Obecnie trzymam całego airdropa za GameSwifta i tak dalej, jednak uważam, że tutaj marketingowo bardzo mały market cap względem i ma to bardzo duży potencjał. Uważam, że trendy, trendy web trzy gamingu są dopiero przed nami w tym momencie. Mieliśmy bardzo mocny trend A I w, tej, w tym powiedzmy małym runie. Mieliśmy bardzo mocny trend R W A, ale ten gaming obecnie śpi i ja tutaj bardzo stawiam, że Star Heroes bardzo mocno poleci do góry. Ciekawe jak GameSwift obecnie. Jest to też coin, który jest właśnie skolerowany z GameSwiftem, który widzimy, że jednak tutaj korektę zalicza dość mocną, bo był po siedemdziesiąt siedem centów i od A T H spadł na pięćdziesiąt trzy. Jednak GameSwift tutaj zdecydowanie większy market cap, bo trzydzieści milionów, nie wiem ile ma Star Heroes, chyba dziesięć czy dwanaście, trzeba by było to sprawdzić. E, no jednak uważam, że te dwa coiny ogólnie mają potencjał, jednak teraz postawiłem na Star Heroes, bo w GameSwifcie cały czas trzymam swoje tokeny. I kolejny projekt z, z branży blockchain gamingu, no to to jest Big Time. Big Time już bardzo dobrze znacie, bardzo często omawiałem tego coina, uważam, że ma tutaj to potencjał, e, tylko no to bardziej long term bym sobie brał tego coina. Widzieliśmy tutaj run na sześćdziesiąt centów, wszyscy zakładali jakiegoś dolara, tu w ogóle był ten pierwszy taki bull run, e, na tym, na tym coinie. Wszyscy zakładali zdecydowanie większe wzrosty, no niestety tutaj Big Time obecnie kosi dno. Trochę słabo rozegrali ten pre-season, mogli to moim zdaniem zrobić lepiej, no ale to wiecie, każdy, każdy się tak zna.
Jednak powoli kończy się inflacja z pierwszych sezonów, e, więc tutaj uważam, że potencjalnie Big Time może być fajnym, fajnym betem i ja trochę tych tokenów posiadam. I kolejne dwa projekty, które jeszcze rzucę Wam z gamingowego tutaj środowiska, no to Pixel. Jest to mega gra przegląda-, e, nie przeglądarkowa, tylko mm, no, na telefony. Generalnie mega fajny szum marketingowy zrobili i może być to takie nowe Axie Infinity, bo prosta gra, łatwo do tego ludzi zachęcić, żeby w to grali i ogólnie ciekawie ha-, e, marketingowo. Bardzo duży airdrop tutaj był. Są dostępni na Binance, bardzo duża dostępność właśnie. No i ja tutaj się również załadowałem już od pięćdziesięciu centów, jak pamiętam. Nie wiem, nie mam Binance'a pod sobą, ale jakoś mniej więcej udało mi się kupić przed tym wzrostem, jednak znowu nic nie sprzedałem i trzymam wszystko, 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 wszystko. Widzimy właśnie, że dużo tych gamingowych projektów, w ogóle tutaj projekty miały takie wybicie mniej więcej. E, no ja obecnie trzymam wszystkie swoje tokeny Pixel i to samo z Mavią. Widzimy, że tutaj Mavia zaliczyła z trzech dolarów, z dwóch dolarów tak realnie na początku, bardzo duży rajd na dziesięć dolarów. No i ona teraz obecnie sobie cały czas konsoliduje, spada pięć dolarów, jednak uważam, że długoterminowo jest to bardzo mocna gra. E, podobne takie do Clash of Clans i dużo ludzi w to będzie grało, więc ma to mega potencjał. I ostatnia kryptowaluta, o której prawie nikt nie mówi, no to to jest Z K, czyli Polyhedra. Jest to bardzo duży token z bardzo dużym finansowaniem, dostępny obecnie na Bybicie, ale Binance jest jednym z większych inwestorów tam. No generalnie bardzo mocno sieć, bardzo mocny projekt, który sobie działa i ja w niego zainwestowałem dość dużo teraz. Cena dwa, dwa osiem dolara, Mac, Ma, Mac B T C, nie wiem czy go znacie, e, bardzo duży tutaj influencer również o tym pisał, Mac B T C, Mac B T C, nie wiem czy go teraz znajdę, oczywiście na lotnisku. Na lotnisku, no dobra, nieważne. E, generalnie coin z bardzo dużym finansowaniem, bardzo duży, duży tutaj potencjał. Ja się w tego coina teraz ładowałem, no i trzymam wszystkie bagi. Tego coina nawet nie ma na CoinGecko, to jest aż dziwne, że nie wiem czy ich team śpi, ale do niedawna, dokładnie, no chyba że trzeba wpisać tak, Polyhydra, Polyhedra właściwie. He... A, jest już na CoinGecko. Ale no niedawno dosłownie tego coina nie było na CoinGecko, co jest wręcz śmieszne, że, że, że po prostu jest to dość, dość duży coin z bardzo dużym finansowaniem i oni jakoś chyba tak nie zadbali o ten marketing, a tak jak mówię, Binance tutaj dość dużym inwestorem, więc powinno to być pchane zdecydowanie mocno. E, F D, e, Full Derivated Valuation na dwa i pół miliarda. Nie wiem, jaki tutaj jest market cap, co prawda, trzeba by było to obliczyć, bo nie wiem, ile jest obecnie dostępnych sztuk. Jednak ja jestem bardzo byczo nastawiony na ten token, załadowałem się w niego, no i zobaczymy. Uważam, że ta korekta, bo on tutaj spadł z trzech dolarów plus minus trzy sześćdziesiąt, e, uważam, że tutaj ma, ma to, ma to potencjał. Tak jak mówię, zapraszam Was na mojego Discorda, link w bio i, i lecimy.